I tak, dzisiaj mam dwie saszetki, ale nie tylko My Little Pony. Tak, tak. Też tylko Filly. Tak, Filly też lubię. Tylko. I w tej saszetce myślę, że to jest Fluttershy, bo ma podobny kod, a w tej saszetce nie wiem. Ale zacznijmy najpierw od bardziej którejś, nie wiem, nie mogę się doczekać najbardziej tej, ale tą na początku otworzymy. Tylko to się tak podniosę, żeby było bardziej widać. Nie wiem, czy będą mi potrzebne nożyczki, tu jest taki pipek w boku. Muszę otworzyć tą saszetkę. Ach. Trochę trudno to wezmę nożyczki. Tak. Mam lewą ręką, bo prawą mam w gipsie, trochę mi trudno, a lewą jest tak bardziej. Dobra, weźmy sobie pipek większy i łatwiejszy. O! Góra. Dobra, nie wiem, co to jest. Też nie ma rzeczy. Dobra. Tu mamy, poczekajcie, katalog. Au. Tak, zobaczmy trochę. Trochę trudno mi wyjmować. Boże. A i w pierwszym shoppingu nie było głosu, nie wiem dlaczego. Coś mi się tak nagrało. O! O! Wow! Patrzcie! Ej, poczekajcie. To jest... Tu mamy jeszcze o karta. I to jest Kuzyn. Kuzyn? Karta? Powięta, ale nie wiem, jak się mówi. Wow! Czekajcie, czy to mój mały Filip? Nie wiem. Nie wiem, gdzie on jest. Ale później sprawdzę i napiszę w opisie. Bardzo fajne. Ale chyba inaczej się wtedy nazywał. I tu jest katalog. Ale ja go później spojrzę. Oczywiście śmietki. No, śmietki są zawsze. Dobra, teraz druga saszetka, czyli My Little Pony. Utnę taki pipek do porwania, bo nie chcę się robić nożyczkami. Bo to już łatwo się urwie. No tutaj się niezbyt łatwo urwało. To jest takie zaklejone. Dobra, Filip. To ja. Nie się nudzicie oglądając ten filmik. Poczekajcie.
Dobra. Karta. Jest. Uuu, zobaczcie. Jest taka ładna. Wow. Bardzo jestem szczęśliwa z niej teraz. I oczywiście jeszcze ostrzeżenia. Bardzo fajnie. Niestety to nie jest Plopsy, ale to taka. Ona jest bardzo ładna. No. Więc to są moje nowe kucyki. No i czekajcie. No i tak. Jeszcze zobaczcie, no tak.